Witam Państwa na dwudziestym siódmym Gminnym Turnieju Rad Sołeckich. Tym razem gościmy w Ścinawie Polskiej. Spotyka się dwadzieścia sześć drużyn z terenu naszej gminy Oławy. Jest to spotkanie rekreacyjno-sportowe, podczas którego nasi mieszkańcy, głównie z rad sołeckich, ale nie tylko, mają możliwość do wspólnej integracji, do zabawy, do zmagań sportowych, ale głównie rekreacyjnych. Mamy nadzieję, że po raz kolejny uda nam się zintegrować mieszkańców naszej gminy, sprawić, aby nie tylko pracowali podczas żniw, które <laughs> właściwie za pasem, ale również mieli okazję do wspólnej zabawy i wspólnego spotkania.
Jest to, jest to już dwudziesty, dwudziesty, zaraz muszę zerknąć, bo, bo, bo żebym się nie pomylił, dwudziesty siódmy turniej Rad Sołeckich. Pierwszy odbył się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. A więc tak, piłka siatkowa to są zespoły trzyosobowe, slalom z oponą na czas, dwóch mężczyzn, jedna kobieta, przeciąganie liny, gdzie startuje pięć osób, strzały do pustej bramki, dwóch mężczyzn, jedna kobieta, rzut podkową do celu, trzy osoby, rzut lotką do tarczy, trzy osoby, bieg na czas na trzech nogach, to są konkurencje dwuosobowe, po prostu wiążą nogę dwie osoby obok siebie i na tych trzech nogach biegną. Slalom z piłką na czas, bieg w workach na czas i konkurencja niespodzianka, którą zorganizowali tutaj gospodarze. No mogę zdradzić, że będzie to rzut gumowcem napełniony wodą. Także i, i rzucany jeszcze na dodatek do tyłu. Poza siebie. Ze względu na to, że uważamy, że młodzież i dzieci mają dość różnych zawodów i, i tutaj staramy się w tych konkurencjach takich, żeby różnie startowały osoby starsze, a szczególnie nacisk kładziemy w tym roku na, na kobiety. Jak żeście Państwo słyszeli, że prawie w każdej konkurencji startuje, musi startować jedna kobieta.
Pan Adam.
Tomasz Niewodniczański, radny gminy Oława, mąż pani sołtys Janikowa. Niepokoi już od dłuższego czasu, że na tej, takim podstawowym obrazkiem na tej imprezie to są kolejki do konkurencji, gdzie jest, są ludzie, którzy startują, a nie ma w ogóle widzów praktycznie, bo tylko parę osób siedzi pod parasolami, pije piwo. Nie ma widzów, dlatego że nie ma powodu do tego, żeby byli widzowie. Gonitwa od konkurencji do konkurencji, dwanaście osób musi obsadzić jedenaście konkurencji po dwu, po trzy, po czteroosobowe drużyny. I efekt jest taki, że są sami zawodnicy, nie ma komu się pokazać praktycznie. Po prostu Jest to tak zrobione, że to robi punkty L Z S-om i nic poza tym, bo nie mamy możliwości pobawienia się, bycia razem cała gmina, ludzie, mieszkańcy, tak jak przyjeżdżają ogromne ilości ludzi na dożynki, tak tutaj poza zawodnikami to są tylko rodziny, ewentualnie zawodników i koniec. Także to jest, to jest bardzo przykre. Być może przewaga jest takich konkurencji, w których jest wysoka specjalizacja, więc ludzie muszą się trenować, tak jak siatkówka, strzelanie, czy piłkarskie konkurencje, prawda? I one, okazuje się, powinny być widowiskowe, a nie są. Nie ma widzów, nie ma kto oglądać, tylko mówię, ci, którzy przy, przyszli z zawodnikami, rodzina, dzieci, rodzice i to wszystko.
Gminnych dożynek, które są takim, takim najważniejszym chyba, chyba dla gminy Oława wydarzeniem, to sportowe te nasze tutaj zmagania, e, takie nie do końca sportowe, prawda? To nie są zawodowe, e, bardziej rekreacyjne, tak, turnieje. To właściwie ten turniej jest jedyny, a zatem dwie takie duże e, imprezy, które integrują Państwa, integrują mieszkańców naszej gminy. My bardzo z tego się cieszymy, że się Państwo pojawiacie, pojawiają się te same osoby w tych drużynach, że chce Wam się tutaj przyjechać czy do innych miejscowości. Drodzy Państwo, nie przedłużam, oddaję głos głównemu sędziemu, panu Waldemarowi Chwajołowi. Proszę.
Byli gościnni, oddali pierwsze miejsce dla Ścinawy.